Jakby wiesz, powiem ci tak, nie usłyszałem nic nowego, no ale tak, raczej myślę, że jutro się pakuję do domu, co nie?
Dlaczego się pakujesz?
Widzę, że Sara nie jest zdecydowana i bo ona chyba widziała, że to, że ja jestem miły wobec niej, to ja wiesz, pierścionek zaraz wyskoczę i wielkie zaręczyny.
Ja ci powiem tak, jako jej taka kumpela. No z tobą kobieta by naprawdę miała dobrze, ale po prostu ona, no, nie potrafi się przełamać jakoś.
Jakoś mi jest gorąco i zimno jednocześnie.
Jak będziesz chora, musisz się też skonsultować z kimś.
Tak? To może pójdę do sobie.
Mhm.
Nie chcę zapeszać, ale naprawdę mi się bardzo z Matim dobrze spędza czas. Jest taki e, też zwariowany, ale czuję taką przy nim swobodę, taką, jaką nie czułam przy, już dawno przy nikim.
Do teraz nie miałem jeszcze takiego rollercoasteru umysłowego. Do teraz. To, to, to będzie dla mnie najgorsze dwadzieścia cztery godziny. Ja nie, nie lubię czekać na jakby to. To dla mnie, wiesz, czekanie na skazanie.
Coraz źle wyglądasz, przytłuczona jesteś.
No bo ja nie wiem, co ja mam robić. Ja wcześniej się zastanawiałam, wow, Gigi to ma przerąbane, bo ona nawet nie wie, kto jej się najbardziej podoba. Po czym dzień później ja mam to samo. Czuję na sobie dużą presję ze strony Sebastiana. Będę czuła się źle, nie dając mu szansy, bo wiem, że na nią zasługuje, bo wiem, że jest świetnym, wartościowym facetem. A z drugiej strony ja się czuję strasznie skrępowana przy nim.
Jak tam, David?
Nudy jakich mam.
Mówi, że, mówi, że już by nie poszedł więcej.
Tak, kur... <laughs> Nudy?
Jeszcze byłem głodny, miałem pęcherz pełny i
Aha. I wszystko na czerwono wyjdzie przez to. <laughs>
powiem szczerze, że to był pierwszy, mam nadzieję, ostatni raz.
Nuda, nie mogę.
Ja.
Możliwe to.
Chłop nie ma emocji w sobie, nie?
Bez układu nerwowego.
Bez układu nerwowego, no.